O, to jest pani z mokrymi nogami. To jest Jade.
Myślę, że musi pan to zobaczyć. Naprawdę musi pan to zobaczyć.
Co?
To prezent. Od starego znajomego. Nie ma go w siatce już od ładnych kilku lat. Kryptonim Ptasiek?
Daliśmy gościowi pseudoptasiek. Nic dziwnego, że wyleciał z siatki.
Mój mutual problem.
47? Niech mnie szlag.
Czterdziestosław.
Dajcie ptakowi, czego chce. Znaleźć 47 za wszelką cenę.
I tu będzie ciężki orzech do zgryzienia. To jest sklep, w którym leży mój najcenniejszy skarb. W pięknej gablotce.
Nie są na sprzedaż, synku.
Są moje.
Pod warunkiem, że masz paragon.
Mogę je sobie po prostu wziąć.
Nie wyglądasz mi na złodzieja.
To nie będzie kradzież.
Słuchaj. Sprzedam ci, jeśli strzelasz lepiej od dziewczyny. Myślisz, że dasz jej radę?
To zależy od dziewczyny.
Ani okrej chowa się przy mojej Lili. Pokaż, co potrafisz.
No i właśnie tutaj nie będę pokazywać. Tam jest dziewczyna, ona sobie strzela. Bardzo dobrze strzela.
Niestety nie strzelam lepiej od niej, więc ucieknę stąd po prostu. Ja w ogóle tu przejdę do rzeczy, nie będę tutaj... Chociaż nie, muszę troszeczkę poczekać. Sorry, coś mi tutaj... <clears throat> Ja tu troszeczkę muszę poczekać, aż ten pan sobie... Idź pan.
Rano jeszcze była. Wiem, że nawet rzeczy jej nie ma. Pewnie ten wariat wyrzucał na strzelnicę.
Jezu, czy on tak będzie stać? Dobra.
O, super, super, jak cycki, kurwa. Wyrucham tę skrzyneczkę na cacy. Tak jak wczoraj wyruchałem skrzyneczkę mojej żony, o!
No to tam się... Rób to, co powinność czyń. No dobra. Ja zaraz udam się do pokoju, w którym jest kod, do sejfu, w którym to sejfie jest kluczyk, do tej skrzyneczki, w której znajduje się moja broń. O ile mi się oczywiście uda ta sztuka. Raz tu schodziłam i było dobrze. Nie wiem, czy drugi raz mi się uda. Po prostu. Zeskocz szybko. Chyba z tej strony trzeba było. Albo z jakiejś jeszcze innej. Dobra. Jest... Na razie jest dobrze. Tu problem się pojawia w momencie, kiedy chcę opuścić ten teren i dostać się do pokoju właśnie z sejfem. No wtedy się pojawia problem. Co jest... Aha, tym można zabić kogoś na przykład. To jest coś dużego. Jak wszyscy się na mnie wściekną, to będzie... Właśnie będę potrzebowała czegoś dużego. Dobra, no to spoko. I teraz mam kombinację do sejfu. Sejf jest w ogóle w pomieszczeniu, które jest po drugiej stronie. I teraz się przyznam, że nie wiem, w jaki sposób można przejść naokoło. Ale się postaram sprawdzić. Dobrze, jak tu namierzyć te drzwi? Które to są drzwi? Czy to są... Nie, te są zablokowane. I powiem szczerze tak. Nie wiem, co mam robić. Nie wiem, jak tędy się przechodzi po prostu tam. Postaram się wyjść drzwiami pierwotnymi, czyli w ten sposób, jak tu weszłam. I kiedyś mi się udało, na samym początku dosłownie. Boże, nie tędy tak. Mi się udała ta sztuka powrotu. Boże, tam dziad stoi.
Muszę poczekać, aż się dziadzio skończy rozglądać. Czy on tam jeszcze będzie stał? Nie. Uff. <laughs> Dobra, i tak mnie złapią, coś czuję. Na gorącym uczynku przyłapią. Tutaj w wersji troszeczkę trudniejszej jest jeszcze jeden koleś w tym pomieszczeniu. W wersji, nie wiem, professional czy tam coś. Dobra, teraz powstaje pytanie. Kurde, on tu stoi, ten koleś. Jak zrobić, żeby ten koleś... Czy w ogóle jest jakaś opcja, że on sobie stąd idzie? I czemu te drzwi głupie są otwarte? Może czymś rzucić, kurde, no. Moment. A, co ja mam? Ja mam kanister. Dobra, zrobię coś głupiego. Coś głupiego, ale zrobię. Po prostu w najgorszym wypadku co się stanie? W najgorszym wypadku będę strzelać.
Daruj sobie, daruj. Pójdę to sprawdzić. Hej, kto to rzucił?
Oj. Dobra. Stanę sobie tu. Czyżby mi się w końcu... Boże, coś mi się raz w życiu udało.
Widzisz, jak odbija światło?
Boże. Nie wierzę w to. Dobra, teraz będzie w miarę chyba elegancko. W miarę, ponieważ w pomieszczeniu, do którego...
Hej, wiesz, że stary Leny wrócił?
Kurde, bez tego gnoja było tu cicho i spokojnie.
Leny, tak?
Tak, ale co poradzisz?
Wsadzę mu strzelbę w dupę i rozwalę mózg? A? <laughs>
Albo róg byka prosto w zadek.
Aha, ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
<laughs>
Dowcipnij się. Ponieważ w pomieszczeniu, do którego idę, może znajdować się dziad. Ja nie wiem, gdzie on teraz jest. Więc po prostu tak, będę obserwować łezki. Okej. I z powrotem.
I teraz tak się zastanawiam, czy nie zrobić jeszcze raz tego samego. Jakoś tak się boję po prostu podejść do tej gabloty i po prostu sobie wziąć tą broń. Tylko ponieważ teraz jest tak pięknie, tak idealnie, mi się w końcu coś udało i to tak jakoś tak sprytnie i w ogóle. Jak zupełnie nie ja. Nie chcę czegoś tak zupełnie zepsuć. Kurde! <laughs> Czy ja mówiłam coś o psuciu? Dobra, moment, moment, bo tego. Może się w ogóle, kurde, moment. Ty to nie strzelaj. Bo ty za stary jesteś na takie zabawy. <laughs> Dobrze, nie wiem jak to... Jak w ogóle, dlaczego ja zepsułam? Dobrze, kto, z której? Ja tu wbiegłam, bo tu są jedne drzwi wejściowe i po prostu jakby co to... Mnie nie zaskoczą od tyłu, że tak powiem. Gdzie ta fajna broń? Taka... A jest. A jest. Na dole jest apteczka, muszę pamiętać. Ta, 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 ta. Czy to jest w ogóle sens? Kurde, gdzie ty jest? Przez jego łysa głowa mi zasłoniła w ogóle celownik. O, życie mi się odnawia w ogóle, nawet nie wiedziałam. Myślałam, że do połowy się odnawia. Tylko. A. Kurczę, za bardzo stoi na... W ogóle tu mnie dziobią strasznie. Apteczka jest na dole, na górze też? Nie. Tylko na dole. I niby fajnie, ale z drugiej strony...
Kurde, skąd ty się wziąłeś po prostu, człowieku? Moment, moment, moment. Moment, bo ja się uzdrawiam tutaj teraz. Okej.
Nie, nie, coś tu jest! Musi tu gdzieś być!
Jak zrobić, żeby oni mnie nie tego?
Ukrył się tutaj, prawda? Dobra, ktoś pożałuje, że się w ogóle urodził.
I?
Kurwa, nie wierzę!
Przyklej się do tych, no. No, no. Okej. Jak to jest, że ja nie umiem strzelać, a trafiam? Tutaj jak za blisko wejdę, to znowu mnie będą tutaj dziobać. Kurde, tutaj wszędzie ktoś jest. Nie, tutaj nikogo nie ma. To znaczy tutaj za mną. Mam nadzieję. Tam jest. Tam jest nawet dwóch. Było dwóch. Dobra, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. No. Coś czuję, że mi tu... A! R, przeładuj, przeładuj, przeładuj. Tu mi wylezie któryś. A! Zdjąć go. Dotarły co? Moment, moment. Moment, moment, moment. Jak to posiłki? Czy ktoś tam jest jeszcze? Nie ma tam nikogo. Trwają poszukiwania. Kurczę, najchętniej to bym wzięła po prostu te bronie moje, mojego skarba i po prostu się oddaliła stąd.
To te posiłki. O! No taka ładna dziewczyna. Idzie. Dobra, tu się schowam. Gdzie kto? Uda mi się teraz? Coś nie bardzo. Ciało w pobliżu, no co ty? Nie możesz kontynuować. No ej. Trzeba będzie ich wszystkich wybić. Tam jest? Ech. Gdzie kto, z której? Poproszę nie... Możecie się nie ruszać. Moment. Tam mi zaraz wyskoczy. Jakiś nieboraczek. Nie wiem, czy... No. Tutaj. Tutaj. No kom. <sighs> Dobra. Dobra czy niedobra? Mam nadzieję, że nie przyjdą posiłki, bo ja nie jestem głodny. Kto tu tak strzela, że po prostu, że tam... Kurde. Moment, tych ludzi było mniej.
Ja na ciebie czekam. Ja się stąd nie ruszam. A ty? Tak, zniknął. Kurde. Dobra, dwie łezki widzę. Już jak się kolejne pojawią, to po prostu strzelę sobie tym gnatem sama w tą łysinę. Ej, ej. Tam będzie? Tam wyjdzie? No dalej. Ukryć. No ja miałam taki plan. Oni mają taki sam plan jak ja. Ej, czemu on nie chce się przykleić do... Porozmawiajmy. A bez jaj, ja też bym to tak chciała. Dobra. No dobra. Jest bardzo źle. A było tak pięknie. I co? I teraz nie mogę już brać udziału w zawodach. Co oczywiście... Sobie tu pobiorę amunicję. Co prawda chyba później mi ona zniknie. Mogłabym na przykład, nie wiem, starać się pousuwać te wszystkie ciała gdzieś. Wszystkich oczywiście się nie da, ale te, co się da. W celu odzyskania straconych punktów. My precious. My precious. Ah, jak pięknie. Piękne zakończenie totalnie zlamionej akcji. Ah. Myślę, że w związku z zaistniałą sytuacją opuszczę ten teren. W ogóle tu stało radio, chciałam je włączyć sobie, posłuchać muzyczki. Dobra, tam. Spadam. Czyli ja rozumiem, z tego wynika, że poziom agent jest poziom najgorszy. No bo już się gorzej chyba nie dało przejść. No chyba, żebym tych dowodów nie brała. I nie wiem, nie strzelała w głowę, tylko nie wiem w co. Kurde, 30 luda. Z tego co widzę, 10 nie zabiłam w głowę strzelając. Nie udało mi się. Muszę poćwiczyć heady. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że kurde <laughs> Gorzej, już być nie może w sumie. Także będzie dobra. I tyle.